Wiktor, dzisiaj znajdujemy się na premierze Twojej piątej książki. Chciałbym Cię nigdy nie poznać. Powiedz nam proszę, o czym jest to dzieło, które trzymasz, które ja teraz trzymam w swoich dłoniach.
Wiesz co? Ta książka to jest pięćdziesiąt kilka historii, które e, takich krótkich, e, można powiedzieć, opowiadań, historii e, dotyczących przyjaźni. To można tak w dużym, w dużym skrócie. Akurat ja opisuję przyjaźń e, no, z, dla mnie z najważniejszą osobą, czyli z moją babcią. Wydaje mi się, że ogólnie temat przyjaźni jest tematem e, bardzo wyjątkowym. No i ja postanowiłem jakby wykorzystać swoje własne, e, własne doświadczenia, jeżeli o to chodzi, e, no w tej opowieści. Ktoś mi... Nie, ja pamiętam, bo ja kiedyś rozmawiałem z Katarzyną Bondą i ja powiedziałem, że bardzo jej zazdroszczę, że ona jest w stanie e, pisać e, fikcyjne książki, ale ona powiedziała, że mi, że to wcale nie jest do końca, że książka jest fikcyjna, tylko że to są historie, które widzimy dookoła siebie, ubrane w fikcję i to mi dało dużo, dużo do myślenia. No i tak postanowiłem zupełnie, przez zupełny przypadek yy, no napisać to, co napisałem.
Trzymamy bardzo mocno w takim razie kciuki za powodzenie. Dzisiaj wspierała Cię także po raz kolejny Małgorzata Rozenek-Majdan z całą właściwie rodziną. Powiedz mi proszę, czy Wy już jesteście na takiej stopie bardzo przyjacielskiej, bo z tego, co ona mówiła, to tak.
No tak, my naszą znajomość zaczęliśmy od tego, że yy, można powiedzieć od, od przyjaźni. Najpierw było to koleżeństwo, później przerodziło się to w przyjaźń i nie zapomnę dnia, kiedy Małgorzata e, wtedy akurat zaproponowała mi, żebyśmy ze sobą, ze sobą pracowali. Powiedziała, że nie może słuchać moich jęków, że pracuję dalej jako, jako dziennikarz i mnie to nudzi. No ja się trochę bałem, bo to duży sprawdzian dla przyjaźni, praca razem ze sobą, no ale chyba nam się udaje, bo to już chyba nie wiem, który rok, szósty, siódmy, a nawet może i ósmy.
Czyli taka przyjaźń w showbiznesie jest możliwa.
Myślę, że, myślę, że jest. No my trochę jakby zaczęliśmy od, od zupełnie, zupełnie innej strony, jako dwójka ludzi, którzy tak naprawdę e, nic od siebie e, nie chcą poza, poza kontaktem. Ale rzeczywiście no, rodzina Małgorzaty jest bardzo, e, bardzo fajna i to są bardzo wszyscy wartościowi, wartościowi ludzie i gdzieś tam no, zdobyli moje serce.
Wiktor, my się śmiejemy, że Wiktor to jest coś więcej niż mój przyjaciel, to jest prawie mój brat. My mm, znamy się już dosyć długo, poznaliśmy się, ponieważ Wiktor był drugim dziennikarzem, który przeprowadzał ze mną wywiad w życiu. Poznaliśmy się na tym wywiadzie i no to jest tak, wiesz, że po prostu to się dzieje. Zaprzyjaźniliśmy się od razu.
Po paru latach postanowiliśmy, że Wiktor będzie, bo po prostu on rozumie mnie jak mało kto. My rozumiemy się bez słów, ja nie, ja nie muszę nic mu tłumaczyć i zdecydowaliśmy się, że Wiktor, który marzył wtedy, żeby rozpocząć swoją karierę pisarską, odszedł z wydawnictwa, zaczął pisać książki i jednocześnie reprezentować mnie. To jest ogromne szczęście, bo ja mam stuprocentowe zaufanie do Wiktora i ta przyjaźń stała się jeszcze mocniejsza, więc jak tylko mogę, jestem zawsze tam, gdzie to jest dla niego ważny, ważna okazja. No a dzisiaj jesteśmy na premierze jego bardzo ważnej książki. Mam wrażenie, że jego najważniejszej książki. Chciałbym cię nigdy nie poznać. Jest bardzo intymną, wzruszającą i rozczulającą opowieścią o miłości wnuka dziecka do swojej babci. Ja znam z opowieści jego babci, bardzo żałuję, że nie poznałam jej. Znam bardzo dobrze jego mamę i um, to jest książka, która wiele o nim mówi, wiele pokazuje i to jest książka, która naprawdę rozczula. Ja mam niejednokrotnie łzy w oczach, kiedy ją czytałam.
To w takim razie mam nadzieję, że wszyscy po nią sięgną, bo tak, naprawdę warto.
To jest książka, która pozwala nam się pomyśleć o tym, co jest naprawdę ważne i o tych relacjach, które są naprawdę ważne.
Myślisz, że ludzie w dzisiejszym świecie o nich zapominają?
Myślę, że taka książka potrafi być hamulcem, który w tym rozbieganym i mocno pędzącym świecie potrafi pokazać, że tak naprawdę zatrzymaj się, pomyśl o tym, kiedy ostatnio mówiłeś swojej babci lub mamie lub komuś bliskiemu, że go kochasz.